Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam 15 tanich zabawek i gadżetów dla Waszych pupili. Będą to przedmioty skierowane głównie dla kotów. Linki do wszystkich produktów znajdują się w opisie pod tym filmem. Jako pierwsze pokażę Wam pióro laserowe z lampką, takie dwa w jednym. Kot będzie szalał za czerwoną kropką wyświetlaną przez laser. Idealnie będzie też służyć do nauki. Taka zabawa z laserem nie powinna nigdy trwać zbyt długo, aby Twój kociak nie poczuł się zawiedziony, że zabawa się kończy, a świecący punkcik nie może być złapany. Pamiętaj więc o tym, żeby podczas zabawy w polowanie nagradzać swojego pupila przekąskami. Tym sposobem kociak wykształci w sobie instynkt łowczy i będzie z radością oczekiwał na następne polowanie czerwonego punkcika. Dodatkowo możecie używać przedmiotu jako lampki do oświetlenia sobie drogi nocą, na przykład podczas spacerów. Wszystko, co się rusza, interesuje koty. Tęczowe, mięciutkie piłeczki z grzechotkami w środku na pewno nie będą wyjątkiem i dostarczą kotu wiele radości. Grzechotki pobudzają do zabawy i skupiają w jednej chwili całą uwagę kota, a kuleczka jest na tyle lekka, żeby kot mógł nią swobodnie podrzucać czy turlać. Piłeczki odbijają się od podłoża i upadają za każdym razem w innym miejscu, więc jeśli nie masz czasu na zabawę z kotkiem, może on teraz pobawić się świetnie sam. Wyraziste kolory dodatkowo zwracają uwagę i nie pozwalają się piłkom zgubić. Wasze koty także uwielbiają się wspinać po różnego typu drapakach. Jeśli posiadasz już taki u siebie w domu, ale jest uszkodzony albo całkowicie zniszczony, to możesz skorzystać z tych lin sizalowych, które pomogą Ci małym kosztem je odnowić. Lina ma długość aż 10 metrów, więc swobodnie owiniesz nią nawet duże drapaki. Do lin dołączony jest pistolet na klej i kilka tubek kleju. Sama lina może też służyć jako zabawka, przecież koty uwielbiają sznurki. Warto wiedzieć, że linka sizalowa to surowiec pochodzenia roślinnego, co sprawia, że jest bardzo wytrzymała, a dodatkowo przyjazna środowisku. Dostępna jest w kilku wersjach kolorystycznych, które możesz ze sobą mieszać. Uwaga, uwaga, nadjeżdża mysz. Zdalnie sterowana zabawka dla kotów pędzi przez mieszkanie. Ucieka w przód i w tył, a skręca sama, dzięki kółeczku, które zawiera. Czysta przyjemność dla dorosłych i dzieci oraz oczywiście dla twojego kota, którego instynkt zostanie pobudzony. Zabawka dostarczy zwierzakowi doskonałych bodźców i rozbudzi w nim wrodzony instynkt. Prosty mechanizm tej zabawki dla kota gwarantuje łatwość użytkowania. Pilot zasilany jest trzema bateriami typu AA, które trzeba dokupić. Wasz kot nie pije wody? Nie wiecie, jak go do tego zachęcić? Lizak z dodatkiem kocimiętki i kleju rybnego. Tak, wiem, brzmi dość dziwnie, ale jest bardzo praktyczny. Przez swoje składniki wzbudza u kota uczucie pragnienia. Taki lizak możemy przykleić do szafki lub szyby, a kot może z niego zlizywać karmę, która zawiera makro i mikroelementy oraz witaminy. Jest też higieniczny, ponieważ posiada przezroczystą nakładkę, którą możemy zakryć produkt.
Rzutnik LED z motywem myszy do zabawy dla kota. Zabawa jest dla kota treningiem umiejętności łowieckich oraz sposobem na utrzymanie dobrej kondycji fizycznej i psychicznej. Dla kota niewychodzącego z domu zabawa jest szczególnie ważna. To tak naprawdę jedyna okazja, by dać upust naturalnemu instynktowi łowcy. Pamiętaj, by zabawa miała edukacyjny i zdrowy charakter, na koniec zabawy daj pupilowi smakołyk. Tym razem zrealizujesz wszystkie elementy łańcucha łowieckiego i kot będzie miał z takiej zabawy prawdziwą frajdę. A teraz coś, co koty lubią najbardziej, czyli kocimiętka. Kocimiętka w swoim składzie zawiera tak zwane kocie feromony szczęścia, które stymulują pewne receptory w mózgach tych zwierząt. Powąchanie czy lizanie przez kota tych ziół skutkuje wzmożoną aktywnością, a zjedzenie powoduje u kota rozluźnienie. Może służyć też jako środek czystości zębów dla kota. Warto dodać, że kocimiętka ma istotne działanie też dla człowieka, ponieważ skutecznie odstrasza także niektóre owady, takie jak muchy, komary i karaluchy. Kolejny bardzo przydatny gadżet dla kota. Szczotka montowana na krawędziach np. mebli. Jest łatwym w montażu gadżetem, który pozwoli Twojemu mruczkowi na samodzielną pielęgnację futra. Za pomocą szczotki kot usunie martwe włosy i pobudzi do wzrostu nowe cebulki, masując przy okazji swój łepek, kark i boki. W zestawie otrzymuje się także sproszkowaną kocimiętkę, którą możemy spróbować dodać do wewnętrznej przegródki, jeśli kot odnosi się do nowo pojawiających się w domu rzeczy z niechęcią. Zadziała to jako zachęta. Szczególnie przydatny gadżet, gdy nie macie w domu. Dzięki temu kot nie będzie się nudził. Rękawica, która z łatwością rozprawi się z wypadającą sierścią Twojego pupila. Dzięki jej szerokiej powierzchni szybko wyczeszesz wszystkie miejsca, na których występuje sierść. Plecy, ogon, klatkę piersiową czy nogi. Rękawica posiada 180 silikonowych wypustek, które przyjemnie wymasują skórę pupila, przy okazji poprawiając jej kondycję. Konstrukcja rękawicy pozwala na czesanie psa czy kota w każdych warunkach. Możesz to zrobić w domu, w zamkniętych pomieszczeniach. Sierść będzie się trzymać rękawicy i nie zaśmieci ci mieszkania. Kot drapie ci ściany, meble czy podłogę. Śmieszne, ale jakże stylowe i przydatne nakładki na pazury. Poza zabezpieczeniem naszych mebli, nasadki zapobiegają ślizganiu się pupila po gładkich powierzchniach w mieszkaniu, np. po posadzce czy panelach. Nakładki są bardzo trwałe i proste w użyciu, wystarczy jedynie posmarować je specjalnym klejem i nasadzić na każdy z pazurów czworonoga. Poidło w kształcie fontanny. Najprawdopodobniej jedno z najbardziej niezwykłych poideł dostępnych na rynku zoologicznym. Bieżąca i szumiąca woda, która wypływa z fontanny, zachęca zwierzęta do zwiększonej ilości spożywanych płynów. Filtr w sposób ciągły oczyszcza i zmiękcza twardą wodę z kranu, a dodatkowo zatrzymuje zanieczyszczenia, włosy i resztki jedzenia po to, by nie dostawały się do wody. Poidełko fontanna jest zalecane przez weterynarzy, ponieważ pomaga w zapobieganiu infekcji dróg moczowych, stanowi wsparcie dla funkcji nerek.
Nie ulega wątpliwości, przeciętny kot wody się boi, nie lubi być mokry i za żadne skarby nie chce zostać wykąpany. Mam dla Was super rozwiązanie. Torba siatka jest wykonana z poliestru, co sprawia, że jest wytrzymała, a jednocześnie bez problemu przepuszcza wodę i szampon. Posiada regulowany otwór i nie wchłania wody. Bardzo przyda się nie tylko w czasie kąpieli, ale i w sytuacjach, gdy unieruchomienie kota jest konieczne, np. podczas zastrzyku czy przycinania pazurków. A jeśli o przycinaniu pazurów mowa, to przyda się na pewno kolejny gadżet. Obcinaczki do pazurów wykonane ze stali nierdzewnej. Idealne do utrzymania regularnej higieny kota, która jest niezmiernie ważna dla dobrego samopoczucia pupila. Praktyczne i estetyczne nożyczki są specjalnie przystosowane do kształtu pazurów dorosłych kotów oraz kociąt. Dzięki antypoślizgowemu uchwytowi i ergonomicznemu kształtowi toaleta kota stanie się dziecinnie prosta. Każdy właściciel zwierzątka domowego zmaga się z problemem sierści odkładającej się dosłownie wszędzie. Sierść nie tylko wygląda nieestetycznie, pokrywając nasze podłogi, dywany, meble i ubrania, ale co więcej jest trudna do usunięcia szczególnie z mebli tapicerowanych i stanowi siedlisko alergenów oraz kurzu. Ten przedmiot świetnie się do tego nada. Zbiera sierść o wiele dokładniej niż odkurzacz czy inne narzędzia i nie roznosi jej z powrotem. Jako ostatnie dziś pokażę Wam stylowe szelki w komplecie ze smyczą. Zestaw może być z powodzeniem stosowany zarówno jako szelki dla psa, jak i jako szelki dla kota. Całość można regulować za pomocą plastikowych klamer i dostosować ich szerokość do gabarytów psa czy kota. Możliwość dopasowania smyczy z szelkami do gabarytów sprawia, że zwierzak nie będzie chodził w za luźnych lub zbyt uwierających szelkach, a co za tym idzie, będzie mu wygodnie. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!